Mhm.
To ja daję ready.
Przeciwny team trzy razy Brightwing?
<laughs> No, taki trochę błąd. <laughs> Chyba. Czy taki żarcik mówisz? Kosmonaucik? Nie, raczej błąd, nie?
Żart. No, winia sto jedenaście, no. Przypałowo.
Weź ty skończ jeść, kurde.
A co, zazdrościsz?
No, żebyś wiedział. Dobra, ja tu swoje rzeczy jakieś na boku załatwiłem, czyli wracamy, wracamy do turnieju.
Um,
Dwóch na trzech, zaraz, zaraz już to będzie gotowe.
le technikę problemy grę się przycięła.
Ja tylko tutaj po... pozamykam co trzeba. Ja mam sto jedenaście gigabajtów dysk. No, czyli tak mówiłem, Winio, za bardzo, no nie może sobie instalować czego chcę.
Nie poszalejesz.
Nie poszaleję, pięćdziesiąt osiem gier, tak ja sobie nie zainstaluję. No. W drugim meczu u nas Azmodan z dziesięć, dziesięć minut after.
No, S, S.
Nie no, dziesięć minut to nie było, no, ale, ale faktycznie Vipery przez chwilkę, przez chwilkę nie, nie było. Ale S S D, więc nie żałuję. Ten dysk Winia. Jezu, zrobiłem sobie kiełbasy rano i nie zjadłem. No. Widzicie, jakie poświęcenie.
Źle to zabrzmiało.
<laughs> Dobra.
Nie, Boże, tak źle to zabrzmiało.
Hmm, no bo to dołączanie coś trwa, to klikanie gotowy. No.
Dołączanie do czego?
Nie no, pewnie jeszcze myślą nad składami tak naprawdę. Jakie mamy opóźnienie?
No.
Duże, małe? No, dziesięć minut, także całkiem spore. Ale dobrze, wreszcie startujemy, wreszcie możemy grać. I kogo mamy w tych teamach? Kupson jak zwykle na Lili. Przyjaciel znowu na Zeratulu. Ostatnio go rozłączyłem na tym Zeratulu, tym razem pewnie aż tak pechowy on nie będzie. Mm, Jaszczy Sweat na Tajkusie, tej postaci jeszcze nie było tutaj. Tychus czy Tajkus, jak to się czyta w sumie?
Mm, Tychus, ale na polski można spolszczyć Tychus.
Aha. Winio na Strzywańcu. O, tej postaci też jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy.
A dzisiaj wszystkich grających na Tychusie lajkuję po prostu, bo to jest mój main.
<laughs>
Uwielbiam nim grać. Zobaczymy buildy, troszkę pewnie pokrytykuję.
Spoko. Gabrielem widzę, że znowu na... Ojej, ktoś anulował. Czy może być trzech zabójców? No lepiej jakby nie było, nie? No ale to jest tylko zabawa, więc...
A nie widzę w teamie, żeby trzech było.
Dlaczego w A cztery jest gościu z A dwa? Serio? Mm.
Dobrze, wszystko się zgadza, możemy zaczynać.
Czy w meczu jest... Zgadza się wszystko? Jest ten? Jest y, Streetcar?
Dlaczego w A cztery jest gościu za dwa?
Nie ma.
A Kubo... Kupson?
Kupson jest za cztery.
Zaraz.
Kupson za cztery. Sprawdziłem już. Nie sprawdzę tego nawet.
Mhm. Chyba Streetcara nie ma. Nie no, w poczekalni cztery minuty, czekaj. Eee, powrót do poczekalni.
Wszystko okej.
Winio, Kupson, Jaszczur, przyjaciel, tak?
Tak, wszystko się zgadza. Nie ma tu nikogo z trzeciej drużyny.
To czyżby kogoś rozłączyło? Tutaj coś na T S do mnie coś napisał. Dlaczego w A cztery jest... A przyjaciel?
A może chodzi na team, o TeamSpeaka?
Nie, zaraz.
Nie, wszystko się zgadza. Na TeamSpeaku też wszystko hula, wszyscy są gotowi. No.
Nie no, w A cztery jest przyjaciel, no dobrze się zgadza. Coś się machnęło tobie, Gabrielem.
Dobra. Kolejny meczek. Ja już czekam, chcę zobaczyć, kto tutaj wygra. Czy Streetcar jednak wróci do turnieju, czy jednak będzie miał to drugie, drugie zwycięstwo.
No świątynię no ciekawe.
Bo ostatni mecz, no przez y, disconnecty oczywiście również, um, no nie poszedł. Czyli dwóch Tajkusów widzimy. Kowal Praca kontra mm, Jaszczur Sweat. Zobaczymy, kto ma lepszego Tajkusa. Mm. Zszywanie Zuwinia, Kerrigan u Streetcara też tej postaci nie widzieliśmy. E, Zeratul u przyjaciela, Lili u Kupsona to nic nowego.
Oj, Szywańc, jeżeli będzie dobrze grał, Winio z Szywańcem, no to...
No, to pograne. Ale dość tanki team mają, chociaż w sumie. Nie no, może nie taki super tanki.
Mhm.
No Muradin, Diablo. Hmm. No, Remczaldo na Malfurionie, też chyba na nim już grał.
Zależy od tego, jak Tychus będzie grał.
Gabriel znowu na, Diablo, e, na Diablo. E, Zośka znowu na Muradinie. <laughs> E, Arszawin na Jainie, też chyba nią grał. I Kowal Praca na Tajkusie. Ciekawie.
Zbieram zakłady, czy Szoruba przegra ostatni mecz?
<laughs> Trenują, trenują, więc yy, i mówią, mówili mi podczas przerwy, że idzie im coraz lepiej, czyli no może nie, może jednak to honorowe zwycięstwo będzie, oczywiście tylko zabawa, e, nic się nie zmieni wielce jak przegra. Podjemna świątynia. Tej mapy jeszcze chyba dzisiaj nie graliśmy, nie? Prawda?
Nie. I myślę, że ostatnia z indywidualnych będzie chyba wymuszona, bo jeszcze jakiś... Nie... Ostatnia będzie Zatoka Czarnosercego, bo tego nie graliśmy. Już ta, taka zapowiedź dla Szoruby.
Okej, możemy tak zrobić. Tak, Szoruba i to, to, jest, to jest info dla mm, drużyny Szoruby i dla drużyny Dergala. Zagramy na, zagramy w Zatoce Czarnosercego.
No honorowe zwycięstwo, no dobra, tak sobie mówię, no.
To, to tak naprawdę kto wygrywa? Dergal wygrywa teraz, nie? Turniej.
Faktycznie nie ma chyba takiego powiedzenia. No Dergal, Dergal w tej chwili prowadzi zdecydowanie. E, no zdecydowanie, dwa mecze wygrał po prostu.
Zaraz wracam.
Wiem, że się mówi honorowa bramka i tak dalej, no to taka, wiesz. Tak sobie to sparafrazowałem, powiedzmy. No, meczyk nam się kończy już wczytywać, zaraz yy, zobaczymy, zobaczymy jak na linię pójdą yy, obie drużyny, co tutaj będą grały. Ale długie to wczytywanie, masakra po prostu. Okej, mamy to? Tak, wczytani zawodnicy. Ym... I ciekawe, co tam rozdadzą. Tajkus, Granat, Szarpak, Winio, Wilczy Głód, Zeratul, szybkie przemieszczenie, Lili, mistrzowski rzut, Kerrigan, blok, Tajkus, naboje przeciwpancerne, czyli już od początku trochę inaczej e, budowane te dwie postacie. E, zobaczymy, jestem ciekaw właśnie różnic między, między tymi zespołami, co one tutaj zaprezentują. E, znaczy nie między zespołami, tylko między graczami grającymi w tych zespołach.
Ja już obserwuję, co one prezentują, bo mnie tutaj e,
To, to, to zobacz. Tak to wygląda, jeśli chodzi o pierwsze rozdane talenty.
interesuje mnie Tychus, tak?
Tak, a wszyscy poszli.
O, nietypowo, bo granatu, granatu nikt nie, nie bierze na pierwszym perku. Pierwszy raz, pierwszy widzę, pierwszy słyszę.
Wszyscy poszli na górę, jeśli chodzi o niebieskich.
Naboje przeciwpancerne już widziałem.
Tak, i teraz gra drużyna oczywiście Frytki Rucziego z drużyną, która miała się nazywać... E, nie pamiętam właśnie jak. Podawali? Gabrielę Remczaldo. Ich ekipa ma jakąś nazwę?
I zimne pyry.
Zimne pyry. <laughs> Pasuje. I Winio ładnie, ładnie tutaj tym szywańcem Remczaldo, Malfurion bardzo szybko e, padł.
O, Remczaldo, Remczaldo, Remczaldo i Remczaldo padł.
No i mamy tutaj e, pierwszego killa.
Tutaj dwa Tychusy na zmianę się ostrzeliwują.
Tak, od początku już na liniach, na dole y, Arszawin na Jainie oraz y, Zośka na Muradinie. Tutaj bez zmian. Próbują to pusznąć, trochę na siłę. Jest tu już Streetcar na Kerrigan. No i zobaczymy. Wow, wow, wow. Muradin z krzojdów wyskoczył i postraszył trochę Kerrigan. Klepią ją, klepią.
I po śląsku.
No i klepią, i klepią. I już Kerrigan pierwsza wizyta przy kapliczce.
Tak, tak tłukło trach.
Musiała się nachlać już na starcie gry. A tutaj dość <laughs> mocno faktycznie biją się Tychus z Tychusem i, i już była, była bitka tutaj.
Tutaj no Kowal na razie wygrywa, bo ma no Malfuriona, z Lili.
Okej, zobaczymy jak z tymi świątyniami. Kto je zdobędzie? Tutaj mają świątynię e, ludzie od Rucziego, czyli Frego Frytki e, i atakują. Atakuje już e, wieża, także drugą świątynię przejęli. Kupson, czyli...
I już szywanie, poszedł szywanie, Kerrigan nie żyje.
Okej, ale szybko, szybko stracili tę świątynię środkową.
Ale za to mają górną, więc obydwa zespoły w tej chwili biją sobie po wieżach.
Zobaczmy, że to nie była ta drużyna, tak? Tutaj na topie zobaczmy, że z topową wie, y, mają. A tu już Arszawin pędzi.
Ale już, już pędzi Arszawi na dywanie, sunie. I co zrobi? No nie trafił, nie trafił e, tym skillem, ale Muradin coś tu zdziała.
Na karcie z Hearthstone'a, przyjacielu.
No chyba nie, mamy tu e, jednak odbicie tego, tej świątyni. Okej. No to tyle, jeśli chodzi o, o, odbicie, o, o zrobienie tej świątyni.
Teraz pytanie, jakie drugie perki będą? Tu Jaszczur ro-, robi się pod Nejda. Ciekawe. Tutaj Tychus.
Ale zobaczmy, co tutaj jest grane.
A drugi Tychus, y, Kowal bierze wampiry z zaklęć.
Tajkus, Kowal Praca, no...
Znaczy wampiry w ogóle.
Ale prawie padły Zeratul Kapika. Gabrielen, jego, jego Diablo już na resztkach.
Drużyna przy, przybloczyła trochę mm, Tychusa i no przez to Diablo uciekł. O i pogrom będzie.
Mhm. I jest Szywaniec. Jest też Tajkus, czyli całkiem, całkiem nieźle im to wyszło, aczkolwiek teraz na resztkach muszą uciekać.
Tak. Tu
Eee, Malfurion, Remczaldo, Muradin, no tutaj nieciekawie, Zeratul. Tak, zrobi to. Jest, no tylko jeden kill, więc całkiem nieźle to wyszło. Eee, tak, tak, jest, jest, jest nieźle, jest nieźle, jeśli chodzi o takie staty.
Ale jest wyrównanie. pięciu pięć zabitych. Ale wygrywają exp, bo tu już Gabriel się bawi na midzie.
Mm, trochę lepiej wygląda moim zdaniem yy, granie, jeśli chodzi o, o ekipę, która teraz prowadzi, czyli mm, o ekipę yy, Remczaldo. To trochę chyba lepiej się prezentuje póki co. No ale to jest dopiero początek, zobaczymy, jak to z tymi świątyniami dalej będzie. Tutaj widać, co najemników robią.
Tu na midzie jakieś walki. Mm, Diablo ma przesrane.
O, ale Gabriele ma pro-, no właśnie, Diablo ma duże problemy, Kerrigan, e, Streetcara jeszcze na koniu, jeszcze na koniu, goni, goni, goni.
Oho.
I dogoni, i dogonili się tak, ale jest kill za killa.
O i... Jeden za jednego.
E, jeden za jeden Diablo, no nie wiem, czy to się opłacało e, Frytkom Ruciego. Nie mam pojęcia.
Mamy dwóch za dwóch.
Kolejne. Nie, nie dwóch za dwóch. To jest trzy za jeden.
Trzech za jednego.
<laughs> No.
Sorry, trzech za jednego.
<laughs> Więc, no, słaba, słaba y, akcja raczej, no.
To świetna wymiana. Zależy dla kogo.
Znaczy, no jasne, jasne, dla... dla...
Mm, A D H D skład, wie-, wiemy o tym, wiemy o tym.
<laughs>
Ale niestety no wy-, wydajność spadła wtedy mocno.
Okej, i świątynia pierwsza dla czerwonych, dla ekipy Remczaldo.
Mm.
O, ale szybko padł. Oj, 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 ale ta Kerrigan.
Nawet nie zauważyłem, co się stało.
Krucho tutaj bardzo, szybciutko, nie, nie bez gadania.
E, Czekaj, nie oglądam mecz, bo patrzę, jak ta Kerrigan zginęła.
Uuu. Oczywiście. Tak, ty, Tychus, Ko-, Kowal się buduje pod autoataki. No.
Dobra, nie będę zaraz to pokazywał, bo się dzieje, się dzieje na tym bocie.
Ciekawe, chociaż ten płotku nie jest ciekawy.
Agresywnie, agresywnie tutaj gra, gra drużyna Remczaldo.
Bardzo.
Ale Zośka, czy ucieknie, czy da radę? W sumie powinienem też y, przywołać sobie te paski, tak? Bo możemy oczywiście na nie, na nie też patrzeć. I ja go miałem pod ósemką i wtedy będę widział, y, bo ja nie mam włączonych pasków tych, wiesz, postaci.
Jakie paski?
Y, nie widzę po prostu, czy ktoś ma, wiesz, il, czy ktoś ma cooldown, czy nie ma, no a z tym jednak by się ciut lepiej wam też pewnie oglądało. Także do tego co jakiś czas będę wracał i, i to prezentował. Dało się na jakiś skrót klawiszowy to odpalić, nie trzeba było jeden, dwa, trzy, cztery. Ale problem ma Tychus i Tychus spada. No, dużą przewagę teraz ma.
Tutaj Kupson jako Lili. Tu Zośka jakoś <laughs> ryzykowny ruch pod wieżę.
Ostro, ostro tutaj idzie Remczaldo. Mają najemników.
A już dziesiąty poziom mają.
Będą mieli całkiem, całkiem, całkiem łatwo chyba.
Mogą to wyko-, powinni to wykorzystać.
Jak tu wygląda Diablo?
Mm. No ten następny, ostatni mecz to będzie chyba decydujący, nie? Gdzie mam tą rozpiskę? To sobie zobaczę.
Streetcar, ale się rzucili teraz. Będą odpływać to bota, a co robią, e, co robi druga ekipa?
Powiedz mi, Wilku, kto, kto gra jako ostatni?
Spójrzmy sobie na ich wizję. Kto gra jako ostatni?
Dobra, już sobie widzę.
Jako ostatni grają Dergal i Szoruba.
A dwa i A trzy.
Tak, dokładnie.
No to tutaj... To tutaj sobie walczą tak naprawdę Street z Remchaldem, tak? O miejsce chyba na podium.
No tak. Na to może wyjść. Okej, i kto tę świątynię bierze?
Teraz pytanie, tutaj na najemnikach jest teamfight, mały taki.
No i Malfurion.
A tu Remchaldo niestety zwany. Ale Kowal, tu Ko-, Kowal wbija z Odyna.
No co się przełączam? Przepraszam, że nie, nie czaję tych skrótów <laughs> klawiszowych z tego hotsa. Muszę sobie to odświeżyć. Jak się włączało wizję na obydwa zespoły?
E.
O, mam. E, dobra, <laughs> jest. Okej, i zaraz widzimy wszystko.
Jak Eskimos. Oj, Kowal zwalił.
<laughs> Dobra, ale mają, yy, mają świątynię. Trochę potłukli, trochę potłukli te pierwsze wieże już leżą.
Mm, teraz tylko mam pytanie.
Niemiecki, tak?
Eee, jak wyglądają wyniki, jestem ciekaw, bo tu która, która drużyna tak naprawdę wejdzie na podium, jak wygra?
No a z tych drużyn, więc sytuacja przedstawia się tak, że drużyna Remczaldo, drużyna Remczaldo, czyli drużyna A jeden, wygrała do tej pory jeden mecz z Szorubą, czyli ma jeden punkcik, i podobnie jest z drużyną prowadzoną przez Streetcara, bo, bo on również wygrał swój jeden mecz, wygrał mecz przeciwko...
Czyli, czyli decydujący mecz tak naprawdę o podium dla nich.
Tak, wygrał mecz przeciwko również Szorubie, <laughs> a przegrał z drużyną Dergala, o ile dobrze pamiętam, dokładnie.
No, Szoruba to już widzę nie ma szans na podium, niestety.
Znaczy, ma ex aequo.
O, ładny ruch Kerrigan. Tak, ale nie na podium. Niestety.
No. <laughs> Siema Chicken.
Tu Arszawin z Jane'ą się czai. Dobry ruch.
Mówisz, że mógłby więcej. A, dobra.
Uhuhu, no i Remczaldo tutaj robi.
Oj, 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 pole pograne, ale pograne.
Porobił.
I jeszcze będzie próbował tutaj Tajkus jakoś tego bronić, ale niewiele może zrobić chyba.
Jak górny Tajkus, dziwnie się górny Tajkus zbudował. Nie ma lifesteala, ma granat za to. Hmm.
Mówisz o jaszczurze?
Mm, tak, mówię o jaszczurze.
Tak się zbudował. A u Tajkusa koła pracy jest ten lifesteal. No i faktycznie inna, inna budowa trochę.
Są te autoataki.
No. Duża przewaga, czternasty poziom, jedenasty poziom. Będzie ciężko.
Szoru, Szoruba gra o ex aequo. <laughs> Możemy nie grać, nie ma problemu.
<laughs> Możecie oddać ten mecz, tylko to będzie trochę nie fair, bo wiecie, jeszcze jest walka o te pierwsze miejsca, tak?
Niektórzy się walkowerem.
Jeśli teraz Streetcar wygra, a, a Dergal nie wygra, no to to uznajemy, że są ex aequo, pomimo tego, że Dergal wy, wygrał z Szorubą. No ale tutaj się niestety dla...
Poczekaj, nie rozumiem, o co ci chodzi, ale okej. Mi potem wyślesz na <laughs> Skype'ie.
No, jak nie rozumiem?
Jak to wygląda?
<laughs> No, jeśli by teraz wygrał Streetcar, no ale niestety dla niego się na to nie zapowiada, bo właśnie Streetcar ginie e, i zaraz będzie tracił bazę. Mm, niestety dla nich y, wygląda to tak, że... Mm, znaczy, wyglądałoby to tak, gdyby wygrali, że mieliby tyle samo punktów, co, co Dergal, jeśli by przegrał kolejny mecz. I wiesz, wtedy by była, było tyle samo punktów i...
Mhm.
No nie wiem, czy liczymy mecze bezpośrednie, czy, czy same mecze, no nie liczymy meczów bezpośrednich. Bo przy jednym meczu to to jest trochę chamskie.
No ale nic z tego nie zapowiada niestety yy, dla Streetcara. Już prawie dotarli do tej bazy, trochę ją poklepali, ale nie w tej akcji. W tej akcji chyba zbyt wiele nie ugrają.
No tu ja wybronili.
Streetcar zdążył się podnieść.
Kupson wyszedł. Kupson wyszedł. Kupson chyba poddał.
To wyszedł, okej, ale no nie, chyba to skończą, chyba to skończą. Mają najemników. Będą coś próbowali tu jeszcze zrobić. Zaraz przychodzi kolejna fala i jest kolejna fala, ale czy oni to zrobią? Co oni obijają te murki? Nie mam pojęcia. Dobra, nie, bo już wstał Kapik, czyli przyjaciel, e, na swoim Zeratulu. No nie, nie, nie będą próbowali teraz tego ruszać, nie miałoby to chyba sensu. Kolejna świątynia. Kolejna świątynia należy oczywiście do, znowu do zespołu Remczaldo. Oni mieli bliżej, zbijają sobie wieżę za wieżą. No nie wiem, twoim zdaniem w tym meczu coś można jeszcze ugrać? Troszeczkę zdobyli e, doświadczenia mm, tym teamfightem pod, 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 no...
Nie, to jednak jest mapa świątyń i na świątyniach nie zdobędziesz. Nie odbijesz się, ciężko jest.
Znaczy, trochę odrobili, tak?
Bo jeżeli już przejmiesz pierwsze świątynię i wygrasz.
Odrobili te półtora poziomu, odrobili sobie, jeśli chodzi o doświadczenia, ale no to, to nie wszystko, nie? Ojej, oj, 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 co tu się dzieje? Co tu się dzieje, proszę państwa?
Co tam się stało? Co?
Tu się ostro pobili na tym.
O, o comeback?
No, nie wiem, czy aż, aż tyle, żeby powiedzieć, że comeback, ale... No nie, chyba nie.
Ale... No...
Padnie Gabrielen, ale padną też. Padnie też Tajku z Jaszczursweta i...
Tak.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
No i tutaj Kupson poleczył.
No, trochę poleczył i Zośka. Nie wiem, czy sensownie to robi, że tak się bije.
Tutaj Jaina, tu Arszawin. Wykorzystuje nieuwagę przeciwnika.
Ale ucieknie. O, ale nie trafił teraz y, tym, e, tym swoim zszywańcem Winio. Jak to wygląda tutaj, jeśli chodzi o staty.
Hakiem.
Kerrigan w zespole Streetcara, czyli Streetcar sam. E, najwięcej tutaj zrobił, jeśli chodzi o obrażenia, mm, ale udział w P D dość mały. Najbardziej tutaj się przysłużył dla zespołu Winio. E, jeśli chodzi o drugi zespół, to chyba najlepiej wyglądają tutaj Arszawin zdecydowanie. I nie wiem, czy Arszawin nie, nie wyrasta, jeśli chodzi o te zespoły, no nie, nie najbardziej topowe, no bo, bo tutaj Derga, drużyna Dergala najbardziej daje radę. Nie wiem, czy nie wyrasta też na taką cichą gwiazdę swojego zespołu, no, z tą Jainą. Znaczy zespołu, nawet turnieju.
Mhm.
Bo, bo z tą Jainą dość porządnie w tych wszystkich meczach grał. Ładnie na tym dywaniku posuwał. Pokazuję, jakie talenty wzięli, już pokazuję.
Karta z Hearthstone.
I czy coś ciekawego widzisz, Szymnieciu? Zupełnie inaczej... A dobra, okej, to nie ten mecz. <laughs> Chciałem powiedzieć...
Zupełnie inaczej te husy się budują.
Tak, ale tak też inaczej, bo chciałem powiedzieć o Malfurionach, ale tutaj przecież mamy tylko jednego.
Jeden granaty, drugi autoataki, no.
No.
Jaki... A, strzywaniec się zesrał za przeproszeniem.
Okej, ale mamy tutaj kile. No, Jaina...
Jaina tutaj się ratuje.
Okej, Remczaldo, no już na tym Malfurionie jest zgon.
Oj, Remczaldo, Remczaldo. Oj, Jaina się kręciła, Jaina nie przeżyje.
I co, będzie comeback? Bo widzę, że levelowo odrobili.
No levelowo odrobili, jestem zdziwiony.
Ale nie, ale tutaj dobrze Malfurion. E, nie Malfurion, Jezusie, co ja mówię? Muradin, całkiem nieźle to zrobił. E, ugrał to.
No Zośka.
E, Zszywaniec, ale tu Gabrielen gonił, gonił tego Streetcara, ale dopadł go e, Zeratul, przyjaciela.
Tutaj Szoruba zbulwersowany zdecydowanie. W tym, że przegrywa.
<laughs> Darkship też przegrał. O, kłótnie wewnątrz zespołowe. Aktywacja świątyni. Świątynię chyba znowu <laughs> przejmą y, ludzie od Remczaldo. Tak mi się wydaje, bo daleko, dość daleko są. Y, już, już tutaj pomykają.
To tak naprawdę będą jedne z ostatnich świątyń.
Już Zośka widzę czatuje, ale nie wie, on nie wie, że już zaraz mogą być przy nim Lili i Kerrigan.
Czy... Teraz już wiem.
A dlaczego oni tam nie... What? Czemu oni nie idą? No, nie, myślą, że tam ich jest więcej, bo tu widzicie, sama, sam...
Czekają na team, czekają na team.
No wiem, wiem, ale no fakt, no nie, nie widzą tego, co my widzimy. Nie widzą, że tutaj tak naprawdę Muradin sam sobie siedzi i byłby naprawdę łatwy do zbicia. Dobrze, dobrze. Zajmuje trochę tego czasu, aczkolwiek już teraz yy, ta świątynia strzela.
O, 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 wow, wow, Jaina.
Wow, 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 i Kerrigan padła.
Wow, wow. No tu Arszawin tutaj widać, że jest, że odstaje mocno.
Nieźle, nieźle Jaina. Lili już padła i Zośka, Malf znowu tym Muradinem, nie wiem czemu mówię Malfem.
No gratulacje dla Arszawina.
No, trochę późno, trochę późno ten skill załączony, nie? Na tej kusie.
Tak, trochę późno powinien na już.
No i mamy G G, dziękuję bardzo.
I poleciało na Nexus.
E, a okej, akurat się skończyły świątynię. No, no ale czy tutaj coś jeszcze ugrają? Nie sądzę. Artanis jest smutny. <laughs> No tak, Śruba chciał zagrać Artanisem sobie podobno. Nie wiem, czy ty ma, masz Artanisa z Śruba, serio? No ale, ale my mu nie umożliwiliśmy. I to jest koniec. G G. E, szybkie spotkanie, no z dużą przewagą jednak e, drużyny Remczaldo. E, także dopisujemy kolejne zwycięstwo na ich konto. Mają ich aż... Aż dwa w sumie. Kurczę, ja tu coś mi tu umknęło. Ja tak mówiłem, że no to w zasadzie jeszcze Remczaldo może, może nam tutaj namieszać. Może też być w zasadzie pierwszy, bo... Mm, przegrali co prawda z Dergalem, ale... Tak mówiłem, nie liczymy meczów bezpośrednich. Nieważne, zapraszam was do oglądania kolejnego spotkania, które...
Mianowicie, jak mówisz, mecz bezpośredni.
Mecz bezpośredni, czyli, no nie wiem, jeśli Remczaldo, Remczaldo teraz ma tyle samo punktów co Dergal, nie? Tylko że Dergal nie zagrał jednego meczu, więc nie wiadomo. Eee, ale jeśli by była taka sytuacja, że Dergal by przegrał z Szorubą, No to co, to kto wygrywa? Remczaldo czy Dergal?
Ex aequo?
No ex aequo, no właśnie. Ex aequo robimy, czy, czy jednak ten mecz bezpośredni decyduje?
Robimy ex aequo, bo jednak nie mamy czegoś takiego, że mamy rozdane nagrody, każdy otrzymuje.
No właśnie, no i o to mi chodzi. No właśnie, no o to mi chodzi, o to mi chodzi. Także to tyle i co? Tworzymy kolejną poczekalnię? Szybko ten meczek poszedł, czternasta dwadzieścia.
Tak, e, no to będzie czarnoserce.
No.